Szybkość, siła. Spójrz. Wiem, jesteś twardy, zawsze byłeś. A gdybym zabrał ci na chwilę coś, co wydaje się tak oczywiste, jak na przykład wzrok albo dotyk, sprawność. Zwykłe schody staną się barierą nie do pokonania. Codzienność jest jak sport wyczynowy, nawet gdy nie masz na to ochoty. Starość, kiedy walczysz z własnym ciałem o każdy krok. Walczysz przez cały czas. A gdybyś naprawdę to był ty, bez przerwy, codziennie i na zawsze. CREO. Patrzymy na świat z różnych perspektyw.